Informacja o otwarciu targowiska pojawiła się w piątek po południu. Na rynku przy Trzebiatowskiej nie było więc handlujących i kupujących. Jutro sytuacja może być zupełnie inna.
Jeżeli chodzi o targowiska, główny inspektor sanitarny wydał y, wytyczne, zalecenia. Na terenie targowiska na jeden punkt handlowy powinny, y, mogą być obecne na targowisku na jeden punkt handlowy przypadać mogą co najwyżej trzy osoby. Oczywiście między tymi osobami musi być zachowana odległość. Osoby muszą w zasadzie być wyposażone w rękawiczki.
Na targowisku będą zamieszczone informacje o obowiązujących zasadach, które będą dotyczyć klientów i sprzedawców.
Każdy ze sprzedających, który będzie miał stoisko, dostanie pismo, zarządzenie takie, w którym pisze, co będzie musiał mieć na stoisku, znaczy każdy będzie musiał mieć do dezynfekcji środek, potem nadto rękawice i uważać, by te dwie, dwa metry każda osoba odległość zachowywała.
Przy bramie głównej będzie kontrolowana liczba osób kupujących.
Przy bramie wjazdowej będzie tylko uchylone przejście na metr trzydzieści i przy osoba będzie od nas, pracownik będzie stał i będzie wpuszczał tyle osób, ile będzie w danym dniu stoisk. Poza tym będziemy też kontrolować na terenie targowiska, czy przy jednym punkcie tam nie jest za dużo, czy zachowane odległości, będziemy zwracać uwagę.
Na targowisku jest około czterdziestu stoisk. Nie wiadomo, ilu sprzedawców zdecyduje się przyjechać.
Ci, którzy przyjadą handlować, to nie są tylko z Kołobrzegu, są z powiatu kołobrzeskiego, są również z Gryfic, z Koszalina i z innych miast, jak, jak było przed koronawirusem. Także mogą przyjechać osoby i ja nie mogę ich nie wpuścić, również trzeba ich wpuścić.
Wtorek i piątek to dni targowe. W tygodniu na rynku jest otwarte jedno, czasem dwa stoiska. Jeżeli ktoś zdecyduje się na zakupy przy Trzebiatowskiej, to musi pamiętać i przestrzegać panujących teraz zasad.